Siemano, z tej strony Luna Evolution. Tak, dzisiaj bez Kiki, wyjątkowo. A więc nie mam w ogóle pomysłów na żadne odcinki, animacje i tak dalej i tak dalej. Więc pomyślałam sobie, że opowiem wam, dlaczego boję się fal. Takich fal na morzu albo w jeziorach. Nie umiem mówić. Wspomniałam o tym już w filmie, e, o tym, jak razem z Kiki opowiadaliśmy o swoich najstraszniejszych historiach z życia. Ale w tym odcinku wam wytłumaczę szcze- szczegółowo wszystkie, wszystkie szczegóły. Więc zacznijmy od tego, dlaczego się boję fal. Otóż jak kiedyś, kilka lat temu byłam w, w Turcji, wtedy jeszcze nie miałam kanału na YouTubie, byłam sobie ze znajomymi w Turcji, no i tam w tym morzu, tak w ogóle morze było bardzo ciepłe, polecam, ale też bardzo brudne, więc... No i jesteśmy sobie tam, aż w któregoś dnia postanowiłam sobie iść na plażę. Więc idziemy sobie, tam w ogóle tam fajne były takie leżaczki, tam można, tam sobie zajęliśmy miejsce i tak dalej i tak dalej. Aż w końcu właśnie postanawiamy wejść do wody. I fajnie było się w tej wodzie kąpać. I tak chodziliśmy na tą wodę, co po prostu codziennie, było tam bardzo fajnie, pływaliśmy se na tych falach, nurkowaliśmy. Miałam te, te, mieliśmy takie maski, co tam można w nich oddychać z taką rurką jakby. No i se tam pływaliśmy, zbieraliśmy piękne kamienie, gdzieś je tutaj mam w moim domu, ale się gdzieś zgubiły. Tak w ogóle ciekawostka, jak wracałam do Polski, to jak na lotnisku szłam z taką wielką siatą takich kamieni z Turcji. <laughs> To wyglądało tak komicznie, ludzie się tak na mnie patrzyli. Ja wracam z takimi kamieniami. No ale tak, no i jesteśmy, idziemy sobie kolego, kolejnego dnia na plażę, no i idziemy sobie, no i znów oczywiście wchodzimy do tej wody. Ale tego dnia fale były wyjątkowo takie wielkie, takie paskudnie duże fale. Ale wtedy myślę sobie, hmm, im większe fale, to chyba tym lepsze, lepiej będzie się w nich pływać, no to wchodzę do wody. No to wchodzę se w tym i z tymi znajomymi i se pływamy. I pływamy se, jest jak zawsze wszystko okej. Aż tu nagle ja już mam dosyć tego i mam już ochotę wyjść na te leżaki. Aż wychodzę z wody, słyszę taki szum, ale taki wielki, dziwny szum. Ja patrzę z tyłu, a na mnie leci taka ogromna fala. Taka ogromna fala, jeszcze takiej fali wielkiej nie widziałam. I leci na mnie. I ta fala mnie wzięła do wody, tam gdzieś, gdzieś popchnęła tam głębiej. Oczywiście nie byłam tak głęboko, mogłam normalnie stanąć na nogach, ale po prostu głębiej. I ja nie mogłam się wynurzyć, ta woda mnie tak brała, ja jak próbowałam się wynurzyć, to ona mnie jeszcze brała niżej, jakby nie mogłam, ta woda mnie obracała, tak w ogóle ja nie mogłam wypłynąć. To taki andrena, ad, adren, adrena, en, e, Jak to się pisze w ogóle? Andrera, and, ech. Takiej adrenaliny jeszcze nigdy nic mi nie dało. Po prostu ja się tak bałam, że nawet jak to wspominam, to jest dla mnie. Aż w końcu fala ustała i mogłam wyjść z tej wody. Ledwo co już ostatnim tchem mogłam... Z... Po prostu tak mi brakowało powietrza, że jak wyszłam z tej wody, to w końcu mogłam naczerpnąć tego powietrza. W końcu. Ja wychodzę z tej wody przerażona, odbiegam od tej wody. Ale najgorsze to było, że nikt z moich znajomych nie zauważył, że ja się prawie utopiłam. Nikt nie próbował mnie nawet uratować. Nikt nie zauważył, że prawie się pożegnałam z życiem. Jestem na was zła, znajomi. Ale ja idę na ten leżak, ja tak siadam na tym leżaku. Jestem taka wystraszona, aż w końcu proponuję, że idziemy już do domu, w sensie do hotelu. No to wracamy do hotelu, jesteśmy sobie w hotelu. Ja tam im opowiadam, co się stało i ten jeden mój znajomy mówi, że a, mnie to fala już wzięła do wody kilka razy i nic sobie z tego nie zrobiłem. No tak, ale ty jesteś chłopakiem, tak? A ja jestem dziewczyną, tak? I my odczuwamy zupełnie inne emocje i inną adrenalinę, tak? Następnego dnia idziemy sobie znów na tą plażę. Ja mam plan y, cały dzień sobie, w sensie cały czas na tej plaży, jak będziemy na tej plaży leżeć na kocyku, bo do wody nie mam prawa wchodzić, nie chcę wchodzić. Ale oni proponują, chodź z nami, Luna, do wody, no chodź. Ja tak siedzę na tym yy, leżaku i tak kręcę głową im, że nie. Oni w końcu mnie biorą za ręce i próbują wciągnąć do tej wody. I wiecie, jak to wyglądało? O tak. Nie, nie chcę do wody! Nie! I jak mnie zaciągnęli w końcu do tej wody, to ja tak stałam w tej wodzie, tak do pasa i yy, tam mnie ta znajoma tak za ręce trzymała, ja się boję, że mnie znów porwą fale. I tego dnia były mniejsze fale i nadal się ba- na, ale nadal się bałam. Aż w końcu tak się zaczęłam bać, że po prostu wychodzę z tej wody i ja y, po prostu sobie siadłam tak przed wodą, żeby ta, te fale po prostu obmywały nogi do kolan, czy tam nawet do pasa, jak były mocniejsze. Po prostu sobie siedziałam, a woda mnie ten... I powiem wam, że już od właśnie tego dnia już nie wchodziłam do wody tureckiej, ale na szczęście to był już ostatni dzień i już nie, nie musiałam przechodzić tej męczarni związanej wcho- z wchodzeniem do wody.
Ale tak szczerze, w Turcji mi się bardzo podobało. Bardzo polecam jechać na wakacje do Turcji. Ale jedyne co, te fale. Te fale. Dzięki fale, dzięki wam mam traumę z... Nawet do teraz. Dzięki. Dzięki fale. Naprawdę. I teraz, za każdym razem, jak jestem gdzieś nad wodą, nad morzem polskim nawet, bałtyckim, brudnym wodem, wodą, to zawsze jak widzę falę, to ja już wiem, że do wody nie wejdę. Nawet na moim kanale jest odcinek yy, z wakacji i tam po prostu jest, że Iwi dostała halucynacji i wtedy właśnie były, były fale. I ja do tej pory jestem w podziwie, jakim cudem ja się zbliżam do tego woda, wo, fe, wody. Na tym filmie jest takie ujęcie, jak ja podchodzę do tej wody z pluszakami, czyli na przykład z Iwi, z Sylwem i tak dalej. Ja teraz jak to patrzę, montowałam ten film, to ja tak patrzę i tak byłam dumna z siebie, że podeszłam do fal. Chociaż wam muszę powiedzieć, że żeby podejść do tej wody, ja robiłam milion prób. Ale widzowie, mimo wszystko uważajcie na fale. Nie mówię tego dlatego, że jestem przewrażliwiona. Morze może być niebezpieczne. A szczególnie morze z falami. Więc myślę, że wyciągniecie coś z tego odcinka i że warto na siebie uważać w trakcie w kąpieli w morzu. A jeśli chcecie więcej takiego kontentu, że opowiadam o swoich historiach z życia, to dajcie znać w komentarzach. Więc podsumowując, fale są głupie.